Yeah, break, man. He practically turned the Grove round by himself.
Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w G T A San
And I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
Andreas.
That ain't true.
Ryder, just chill the fuck out, man.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool.
You know me, Sweet. Cool as a Shaolin monk.
Hmm.
Especially you, Ryder.
What you mean? I resent your implication and shit.
Sweet's just saying you're a natural killer, baby. You gotta check yourself and stay cool.
Yeah, well, put it like this. I understand what he's trying to say, but I'm always cool, fool.
Hey, we all down with that, baby.
Dobra, wreszcie skończyli gadać. No i zaczynamy cutscenkę. Zobaczymy, co tutaj, tutaj się ciekawego będzie działo.
Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here.
We'll be there just in case, bruh.
Thanks, homie, but I'm down with these boys.
I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Streets.
Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke?
Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good.
O stary.
This is the Los Santos Police Department.
Helikopter.
Everybody stay where you are.
Oh, shit!
All units, rock and roll.
Man, what you doing?
Carl, get back in, man. We out of here, baby.
I ain't leaving my brother. I ain't no buster.
Man, it's every motherfucker for himself.
No konkretnie, konkretnie, konkretna akcja. Czyli ktoś tutaj, widzę, sprzedał temat na policję. Wejdź do motelu i bezpiecznie wydostań Sweeta. Stamtąd Sweeta, dobra, ale najpierw tutaj muszę moim ziomkom pomóc. Ale to ja widzę, że moi ziomkowie też do mnie strzelają, tak więc dla nikogo nie ma litości, wbijamy do środka. Mogę wziąć kamizelkę, ale trudno. Ło, ten w ogóle wypadł. Dobra, laseczka ucieka, nie ucieka.
Where the O G's at? I gotta get my brother Sweet.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Okej, tu niestety ziomek z Grove Street się chyba wykrwawi. Oj! No i tutaj, moi drodzy, yy, cała trudność właśnie tej misji polega na tym, żeby się, mm, jakby to powiedzieć, nie nadziać na tych yy, komandosów, właściwie nie komandosów, tylko antyterrorystów. Yy, po prostu oddział specjalny tutaj z yy, San Andreas, właściwie z Los Santos. Yy, ponieważ właśnie gdy wyskoczymy na taki mm, prosto w ogień, yy, to możemy naprawdę strasznie dużo życia stracić, a tutaj naprawdę dość sporo tych yy, komandosów, właściwie komandosów, tych antyterrorystów, sił specjalnych po prostu z Los Santos będzie. Yy, dobrze, ja tutaj sobie oczywiście będę szukał gdzieś kamizelki.
Oh, baby, you're hurt.
What? Nie wiedziałem, że jest coś takiego tutaj, w tej misji. Że mnie tutaj panienka całuje. No i widzicie, po raz kolejny mówię, że przy let's playu można się zawsze czegoś nauczyć, czegoś nowego. Szokłem teraz troszkę, ale dobrze. Mm, mam nadzieję, że uda mi się stąd wydostać mojego brata Sweeta. No niestety...
Families, cops coming in from behind.
Yy, Okej, tutaj trzeba właśnie pomóc naszym ziomkom. Niestety, oj, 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 pomalutku. Sweet, y, Sweet, y, Smoke i Ryder
Get into positions.
You want to get ventilated?
troszkę brzydko się zachowali, nawet bardzo brzydko się zachowali, ponieważ zostawili mnie i Sweeta na pastwę losu, pojechali sobie.
Huh? Use your motherfucking eyes next time.
No bardzo nieładnie z ich strony, trzeba będzie sobie z nimi pogadać, jak już, jeśli oczywiście uda mi się wrócić w jednym kawałku na Grove Street.
This it.
Dobrze, nie no, nigdzie tu nie ma raczej kamizelki, ani serduszka, może pominąłem po prostu, ale trzeba się cały czas mieć na baczności.
Get some suppressing fire in there.
Hey, you want this to get uglier?
Tam jest cwaniak. No panienka, uciekaj. Tego cwaniaka. O, w ogóle przez ściany przenika wszystko. Wiksy ostre. I ten cwaniak. No ale odporny. Nie no, jednak te oddziały specjalne są dużo... Oj, dużo bardziej wytrzymalsze i dużo bardziej yy, tutaj uciążliwe do zabicia niż zwykli po prostu policjanci. Dobra, spokojnie.
Hey, I have that now. Oh, yeah, that's right.
Troszkę sobie też kaski pozbieram.
Just some more.
Nie odmówię, nie odmówię. Okej. No dawaj, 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 C J, dawaj, dawaj.
Unit down, repeat, unit down.
Okej.
Give me some fucking covering fire.
Tam jeszcze w ogóle tu wyskakują z... normalnie jak ninja. Skądkolwiek tutaj, gdziekolwiek, są wszędzie.
Hey, give me that paper.
<laughs> Ale fajnie, fajnie. Tylko gdzie jest mój brat Sweet? To jest właśnie ciekawe. Tutaj nie. Tutaj nic nie ma. Tu jest Sweet, dobrze.
What's poppin' now?
Chciałem do niego strzelać. Siema Sweet.
What took you? We're Smoking Ryder.
They shook on us.
Fuck it, let's get out of here.
This is the Los Santos Police Department. Stay where you are.
C J, that chopper's all over us. Hit it!
Okej, broń Sweeta jest niż śmigłowiec SWAT-u, dobra. Czyli są to oddziały SWAT-u, widzicie?
C J, jump on that helicopter.
No, nieważne.
This is Buzzard one. We are taking ground fire.
No, czyli takie oddziały specjalne, jakby nie patrzeć. Tutaj trzeba y, po prostu najpierw pozabijać tych cwaniaków, którzy są na helikopterze właśnie, te oddziały SWAT-u. Yy, I później zająć się samym helikopterem. Tu oczywiście pojawia nam się pasek ze zdrowiem Sweeta.
C J, that chopper's all over us. Hit it!
Musimy uważać zarówno na, na niego, jak i na siebie. Tam jeszcze jeden chyba został. Okej. No dawaj go, dawaj go, C J.
Mayday! Mayday! Buzzard one is going down.
Dobra, chyba już po wszystkiemu. Dobra, helikopter odleciał. Yy, czyli mamy spokój, nie było aż tak źle. Wow, wow, jaki wybuch. Fajnie.
Come on, C J, let's go.
Dobra, lecimy, trzeba się będzie jakoś stąd wydostać. Mam nadzieję, że tutaj policja nie otoczyła tego budynku, bo będzie naprawdę ciężko się przedrzeć. Oby nie.
Oh, shit, what now?
It's Smoke and Ryder.
O! No, wrócili.
Get in!
Mają szczęście, cwaniaki.
Hit the gas.
Hey, man, I'm running low.
I got a K here.
This fucking antique.
Uuu, mamy kałacha.
Shit, well, if it ain't the Pentagon.
No.
You got it off Shit.
To lecimy.
C J, cover the rear!
Dawaj, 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 dawaj. No i takie misje to ja lubię. No dobra, będziemy musieli tutaj...
See that?
Wow!
That was close.
Jakie wiksy, co tu się dzieje w ogóle? Będziemy musieli tutaj właśnie uważać na zdrowie naszego samochodu.
Worse out here.
Tutaj w ogóle ósma wojna światowa, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem.
Hey, C J, watch to the left.
Okej, dużo tych policjantów jest, nie, nie chcą
Your left or my left?
Hell, I don't know.
odpuścić.
Just shoot everybody, motherfucker.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, ten już się pali. No, póki co zdrowie samochód nasz ma dosyć sporo, więc nie ma co się przejmować.
Call, they all over our ass, baby!
Oj, kolejni. No naprawdę jest ich tutaj całkiem sporo. Ale moi drodzy, no jak nie kochać takiej misji, no po prostu akcja po prostu na poziomie Hollywoodu. Kocham to, naprawdę kocham to. Świetne kino akcji tutaj po prostu. Kino oczywiście w cudzysłowiu. Dobra. Nie wiem, czy śmigłowiec mogę strącić.
Taste of good donut.
<laughs> Stereotypy tak mocno.
Eyes front, C J!
Dobra, dawaj, dawaj go. Wow, wow, ten w ogóle przyklejony do motora. Do motoru.
Surprise, homeboy!
Wow, jaki cwaniak.
Look at that.
Co tu się dzieje?
That we should have stayed home and watched the fucking game. Car behind us!
<laughs> S- Oczywiście Smoke komentarza jak zwykle mistrz.
Smoke, what the fuck are you doing?
Dawaj, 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 dawaj.
Damn it, Smoke.
O, umiejętność użytkowania A K mi wzrosła. Właśnie tutaj sobie przy okazji A K czterdzieści siedem sobie troszkę, no właściwie bardzo dużo sobie nabiję skilla.
You're insane.
To oczywiście może się przydać później.
Hey, C J, watch to the left.
Hey, ain't we been here before?
Dobra. Z lewej, z lewej, z lewej.
Hey, I'm taking what options I have, all right?
Nie ma nikogo.
Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Bo dopiero przyjadą. Nie, jadą tam. Dobrze, dobrze, dobrze. Bo to była prawa.
Heads up, brother.
Hey, man, some idiot hanging off the bridge car.
Nieważne zresztą. Wow, jak mi w ogóle sieknął ten cwaniak.
Shoot.
Prawie wymaksowałem teraz umiejętność z A K w tej misji.
Got in my rear view is bad guy.
Też konkretnie.
C J, cover the rear.
Dobra, ten zaraz spłonie. Pięknie. I teraz ten w ogóle przez niego przeniknął. Ale co tam, na to można oko przymrużyć. Dobra, już chyba z dziesięć radiowozów rozbiłem podczas tej, tego, tego pościgu.
Oh, shit, roadblock up ahead.
Okej, tu nagle się pojawiła blokada.
Fuck it, I'm going through.
O, stary.
C J, we got the ghetto bird up here.
<laughs> Smoke mistrz po prostu, Smoke jest mistrzem.
Back up, Smoke, back up.
Co oni robią?
Hell no, I'm going through.
Oh, man, we gonna die.
Oh, shit!
O, stary, o, stary!
Slow down, Smoke, slow down.
Nie wierzę.
Oh, shit.
Bęk! Zmieliło policjanta. Co teraz? <laughs> Co to jest? Jasny gwint. O, kocham tą grę. Ubóstwiam. Uwielbiam.
Shit, that's gonna be a hell of a story to tell when we passing the blunt.
Damn, that was some serious shit.
O, stary.
Fuck this. We gotta get out of here.
Ryder's right. Everybody split up. We'll meet up later.
Misja wykonana, szacunek plus. No i za takie misje właśnie kocha się G T A San Andreas. Ua, było grubo, było grubo, nie powiem. Mm, I troszkę mi tutaj nie pasuje to, że mm, ktoś właśnie, wydaje mi się, że ostrzegł policję, właściwie doniósł policję, że będzie właśnie spotkanie w tym motelu, hotelu.
G S F needs your car.
Yy, ale na szczęście mm, tutaj ekipa z Grove Street wyszła z tego, jakby to powiedzieć, obronną ręką. No i dobrze. Mm, widzicie, C J troszkę oberwał, ale naprawdę całe szczęście, że mam taki długi pasek zdrowia. Tak więc y, tylko sobie teraz y, odnowię to życie. A w sumie czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. Ja sobie tutaj wezmę, y, podskoczę do tego automatu z napojami, ze sprunkiem. Sprunk to się nazywa. Y, I sobie kupię troszkę. Tam jeden dolar to właściwie nic. No i całkiem sporo życia odnawia, więc drugi. Cyk. I trzeci. Będę miał już pełne zdrowie, tak więc do kolejnej misji będę mógł bez problemu przystąpić. Dobra. No, taksówka, takie średnie autko, ale grunt, żeby dojechać na Grove Street. Dobra, jeszcze sobie wezmę po drodze może kamizeleczkę, żeby już tak nie, nie było jak w ostatniej misji, żebym był już po prostu na maksa przygotowany na wszelką ewentualność. Dobra, cały czas zastanawiam się, czy robić misję policjanta i yy, strażaka. Napiszcie mi, co o tym sądzicie, czy warto to robić, czy tak średnio to się przydaje. Dla mnie, według mojej opinii, średnio. Mm, ale jak chcecie, możecie wyrazić oczywiście swoją opinię. Do tego właśnie od tego są komentarze na YouTube, żebyście wy, moi drodzy, wyrażali swoją opinię. Oczywiście zachęcam do komentowania, yy, jeśli, jeśli ktoś ma ochotę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że teraz wejdę bez ograniczenia czasowego do tej misji. Misja Zielony Sabre.
So this is it. This is when we show the Ballas what banging is all about.
Yeah, that's
Hell yeah, for sure.
Hell yeah.
right.
Grove Street is king. Say it with me, niggas. Grove Street is king. Grove Street is king.
Grove Street is king.
What's up, C J? Where you been?
Hey, sorry, bro. I got caught up.
Yeah, you probably was hitting one of them baller rats. Yeah, I know what you was up to, nigga.
<laughs> Yeah, you know it.
Hell yeah. Nigga. Listen up. Y'all down with C J, right?
Yeah, for
Yeah, sure.
Yeah, for sure.
sure.
He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But C J's helping us clean up the hood. He's taking the fight to the enemy, showing all of us how he used to bang.
Yeah. Yeah.
Yeah. What it used to mean to be a Grove Street family.
Yeah.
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 C J, you my brother, my running dog. I should have never doubted you.
It's nothing.
But you're home now, partner.
Yeah, that's right.
Hell yeah. Home.
For sure.
Listen up. I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these baller motherfuckers.
Yeah.
All right, all right. I see y'all in traffic.
Yeah, let's roll.
Yeah, for sure.
You in?
Hell yeah, I'm in. I'm your running dog, Sweet.
<laughs> Yeah, my nigga. All right, you go get heated up, and I'll meet you at the crossroads.
Telefon.
Hey.
Hey, C J, it's Cesar, man.
I'm kinda busy now. Something big going down.
Ese, I gotta see you, Holmes. Tell you something.
Look, if it's about Kendl, don't worry. We cool, all right?
No, C J, you gotta come and see something. Something important, eh?
Well, it's gonna have to wait.
This can't wait, Holmes. If I tell you, you won't believe it, Ese, I swear.
Ah, okay. I got about five, so it better be good. Where you at?
I'm under the freeway, north side of Verdant Bluffs.
Okej, jedź na miejsce spotkania z Cesarem pod autostradą. Yy, znaczy nasz, nasz cel był inny, mieliśmy gdzieś tam się spotkać yy, i troszeczkę tam po prostu pognębić Ballasów, ale no skoro Cesar mówi, że sprawa jest bardzo ważna i że muszę to zobaczyć, no to, no to niech będzie. No wydaje mi się, że Cesar jest na tyle poważnym człowiekiem, że po prostu C J-owi by tam bezpodstawnie yy, głowy nie zawracał, zwłaszcza dlatego też, że C J właśnie, jak mówił, jest zajęty. No zobaczymy, co tam się dzieje. W sumie ta taksóweczka całkiem nieźle pomyka. Ogólnie w wersji beta taksówki z G T A San Andreas były bardzo podobne do tych z G T A Vice City. Ogólnie pojazdy były bardziej podobne do G T A Vice City San Andreas, ale y, ogółem, no, pod koniec już wersji oficjalnej te auta się pozmieniały. Dobra. No jesteśmy praktycznie na miejscu. No już jesteśmy. Dobra. Y, wejdź do samochodu w alei. Gdzie ten samochodzik? Tutaj jest, dobrze. No, czyli wszystko jest tak, jak powinno być. Tylko gdzie jest Cesar? A, wsiada. Dobrze.
So you dragged me way across town to see what?
Just in time, ese. Take a good hard look over there.
So, some ballers hanging around a dope spot. So what?
Just watch, homie.
What the fuck?
Co jest?
Oh, nah. Shit, Smoke, what you into?
Shh, ese, look at that ride.
O stary, to jest to auto, z którego została zabita mama, mama z C J'a.
That's the motherfucking Green Sabre.
No nieźle, jeszcze ten, Tenpenny. No to super.
Shit, Smoke? Crash making you sell us out? Moms!
Sorry, ese. I heard a rumor and poked around. I didn't believe it myself, but...
Nah, nah, you did the right thing. I owe you, C's. I gotta go tell Sweet about... Oh, fuck! Sweet! Look, go get Kendl and take her to a safe place.
What you thinking?
It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap. Just go. Go!
Okej, dotrzyj na miejsce zasadzki, zanim twój brat zostanie zabity. No i widzicie, sprawy tutaj się ko-, pokomplikowały. Wychodzi na to, że Big Smoke i Ryder kręcą coś na lewo właśnie z Crashem, ale co dziwne...
I gotta warn Sweet.
Yy... Aha, przepraszam.
Across the whole state with the sounds of the street.
This is R L S, Radio Los Santos,
No dalej, Sweet.
Damn it, Sweet. Pick up.
gangster rap was born and where it continues to
Pick up.
Dokładnie.
thrive. Y'all make sure to keep it locked and loaded out there.
Hey, what's up? You called me, but I ain't pick it up. So leave a message after the...
Shit, shit, shit.
No i tak jak mówiłem, najprawdopodobniej, znaczy to dziwne, yy, Crash yy, i właśnie Sweet, yy, Sweet, przepraszam, yy, Smoke i Ryder, yy, bez Sweeta oczywiście, yy, byli widziani przy zielonym Sabre, czyli aucie, z którego została zastrzelona mama C J, co jest dodatkowo dziwne. Wow, a tu widzę jakaś grubsza ustawka jest. Wow, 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 czyli jednak biedny Sweet wpadł w zasadzkę, ale spokojnie. Oj, dostał.
Hey, Sweet, man, you all right? You been hit.
C J, where you been?
Cesar called and showed me some shit. It's Smoke, and he in deep with Tenpenny and some Ballas. He sold us out.
It doesn't matter, man. You gotta get out of here. The cops gonna arrive any second.
Nah, man, I ain't running out on my brother. Yo, Ballas, I'm taking you motherfuckers. You hear me? I'm taking you all down, bitches!
You got a problem?
Dobrze. Yy, odpieraj Ballasów, aż przybędzie policja.
Oh, yeah?
No i widzicie, no tutaj C J się zdenerwował, ponieważ yy, przez yy, po prostu zdradziecką akcję Smoke'a i Rydera yy, Sweet został ranny.
I'll ignore that.
Dobra, Ballasi ściągają wsparcie. Niestety jak jest C J zdenerwowany, to żadne wsparcie Ballasom nie pomoże. Nie tym razem. Cwaniaki. Na szczęście to jeszcze ziomkowie z Grove pomagają nam dosyć ostro. Tak więc wszystko jest na miejscu. Dobra.
Where you at, fool?
No już nieliczni zostali, tylko tam w busie jedzie ekipa. Ale ja ich przywitam oczywiście ostrym ogniem. I wtedy będzie wszystko C.
Don't push me.
Dobrze. Kolejne wózki Ballasu. O ludzie, ilu ich tam jeszcze jest? Masakra. No a to jeszcze jakieś te drive-by'e, wszystko. Wycwanili się, ale oczywiście C J jest po prostu nie, niezniszczalny. No i jedzie policja. L S P D. Los Santos Police Department. Ha, tak mocno angielski. No i wychodzi na to, że chyba jest wpadka. Słabo, naprawdę słabo się porobiło.
You got a bag over your head, boy. How you feel about that?
Man, take it off. Please, man. I can't breathe. Please.
Oh, all right, but only because you said please.
You fucking sick motherfucker.
Intimidate those who intimidate others, Carl. It's my job. Right, Ed?
Yeah. Hey, man, where we at?
The middle of fucking nowhere. Nice, clean air.
Fucking Smoke. Oh, Sweet.
Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital, being treated for gunshot wounds, awaiting trial.
Yeah. Somehow nobody's caught you yet.
Oh yeah, you should be glad, Carl. Your moron brother's alive, your street trash soon to be turned out sister's alive, and she's only sucking one greaseball's dick. Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga.
We want you to do a little favor for us, Carl.
I can't believe that nigga Smoke turned on me.
Mhm.
Smoke? Smoke does exactly what he's told.
Ah.
He learned that lesson a long time ago.
Damn, man. Take it easy.
Yeah, homies for life? Street loyalty? That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just 'cause you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot.
Let me air this fucker out.
Hey.
No, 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 officer. For once, let's let the kid do something good with his useless life. He's gonna help us with the fight against crime. Right, Carl?
Yeah, by any means necessary.
Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us. Otherwise, Sweet's gonna find himself on a Ballas block getting in touch with his feminine side. Hey, Hernandez, you gonna all day?
Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami.
For some reason, we've got a little problem with a former friend of ours.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w G T A San Andreas.
He seems to disagree with some of our methods.
Póki co, trzymajcie się ciepło i
No, who could do that?
Yeah, you'll never find anybody as fork-tongued as this snake-ass bastard.
cześć!